PROBIT to zintegrowany system desktopowy przeznaczony do zarządzania kadrą pracowniczą, finansami oraz majątkiem trwałym przedsiębiorstwa. System J PROBIT Płace Kadry przeznaczony jest do codziennej pracy działu personalnego i rachuby płac. Przejrzysty interfejs, automatyzacja procesów i integracja z modułami zewnętrznymi to jego główne zalety. Firma PROBIT od dwa tysiące czwartego roku posiada certyfikat I S O, który zapewnia bezpieczeństwo pracy i zgodność programu z aktualnymi przepisami prawa. Zarządzanie płacami i danymi kadrowymi w systemie PROBIT obejmuje swą funkcjonalnością wszystkie etapy związane z zatrudnieniem pracowników, od rekrutacji i przyjęcia poprzez comiesięczne naliczanie wynagrodzeń, aż po ich zwolnienie. Aplikacja e-kiosk pracowniczy przeznaczona jest do użytku pracowników. Dzięki niej mogą oni z dowolnego miejsca zgłaszać urlopy, nieobecności, podglądać swoje dane kadrowe oraz płacowe. Chcesz dowiedzieć się więcej? Nie zwlekaj. Skontaktuj się z nami. PROBIT, Twój partner w biznesie.